Dzień dobry Państwu. O, jeszcze się dostrajamy. Dobrze. Wszystkie struny nastrojone. E, lampa jedna tutaj, troszkę prosimy o przygaszenie, bo ona mocno razi.
Oczywiście.
Nie to lubimy od razu po kurtynie.
Wytchnienie nigdy nie zawita.
Ja, ale od razu na głowę idę, tak?
Tak. Bardziej tak rozczapisz. O, pełne koło.
I na trzy czwarte mówisz, tak?
Tak. Odsuwasz się. Dajesz mu chwilę. Teraz masz strzał w głowę.
Lubię widzieć taki moment, kiedy choreografia jest już nie moja. I y, kiedy takie wrażenie mam, że nie znam tych kroków, że nie wiem, dlaczego tak jest, i to wtedy uważam, że jest udana choreografia, a jeżeli ją rozpoznaję, to znaczy, że nie, bo napięcie emocjonalne, które jakby zadałem albo które wykonałem, jest za bardzo formalne i widzę bardziej formę niż tą emocję, która się tam dzieje.
Nie, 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 nie. Wiesz, Dobra. Niech się teraz idzie z nim tak jakby, wiesz, do tyłu, wiesz.
With gesture, something like.
Chór dziecięcy proszę na plan, chór dziecięcy proszę na plan do labiryntu.
Pamiętacie po kolei zwierzęta? Tak. No to uważajcie. Trzy, cztery. Owca.
Do lamba.
Raj utracony jest o tym, że Adam i Ewa sobie przypominają swoje daw dawne czasy.
Tak. Jak świat się buduje, a potem jest pokazane wszystko, jak świat się cały psuje.
Tak. Tak.
Czyli jak nazwa sama wskazuje, Raj utracony, sam tytuł.
No tak. Jak się psuje, co jest dobre, co jest złe.
Tak.
dwa, sześć, pięć. Wszyscy poza okarynami będą mogli sobie zejść i poczekać w garderobach. Okaryny, szczęściarze zostają.
Tak, wymaga skupienia, niemniej jest w tej muzyce coś.
Stresujemy się, ponieważ no, dzieło nie jest znane. Gramy, gramy pierwszy raz i po prostu muzyka jest, jest trudna i wymaga niesamowitej koncentracji w przeciwieństwie do oper, które gramy, na przykład Verdiego, Mozarta, które po prostu już gramy wiele lat.
Niezwłocznie rozmów się z Adamem, niechaj
Lubię być Rafaelem, lubię być śmiercią. W ogóle lubię bardzo teatr i w ogóle lubię być na scenie. To jest ten moment, kiedy... E, może teraz powiem coś bardzo prywatnego, ale chyba to jest ten moment w moim życiu, kiedy ja czuję się potrzebny, że ten mój zawód jest poza tym wszystkim, że e, oczywiście jest moim sposobem na życie, ale że rzeczywiście ta rozrywka, która jest teatrem, która jest operą, e, staje się też czym więcej. Poruszamy tutaj bardzo ważne tematy, ale dajemy oddech ludziom, dajemy, e, dajemy się dotknąć i, i, i to, że, e, to, że jestem w teatrze, uważam za jedno z największych wyzwań mojego życia, ale też i ogromnym, ogromnym szczęściem mojego życia.
I teraz tu już cię będę słuchał. Tu, tu już cię będę troszkę akompaniował w razie czego.
Ah, mia figlia, no, no, mia nipote, ah no, mia sorella, mia madre. Tu sei mia madre, vero? Tak, żeby było, wiesz, że, że, to, to wiesz, za każdym razem jest takie, że ty ciągle jej nie poznajesz, ciągle jest jakaś nowa pani, tak? Żebyście skończyli, wiesz, patrząc na to, bo to Aha, jest okay. finał. Tak? W sensie na tym chórze, czyli tak jakby wchodzimy, sprawdzamy, sprawdzamy, potem aha, rodzi się, tak?
Halo, halo. Wyszłam z piekieł.
Dobrze, drodzy Państwo, wspaniale. Widzimy się wieczorem w takim razie w kostiumach. Zaczniemy osiemnasta piętnaście, żebyście mieli trochę czasu.
Dobrze, e, problemy jakieś większe mieliście?
No gdzie?
Panowie, macie diabły na początku, macie światło na wasze wyczołgiwanie się, więc zagrajmy, wiesz, że łapiemy powietrze, że się uratowaliśmy, że się, wiesz, bo teraz, wiesz, schodzicie tego i czekacie, zemdlejcie mi tam, że wiesz, uratowałem się z katastrofy.
To to nie istnieje, w sensie, słuchajcie. Będziemy też jedynkę wytapiali, anioły będziemy wyciągali. Wiesiu, ale to jest tylko na pierwszy akt, bo na drugi tutaj murek.
Wiem.
Wiesz, tutaj, tak? Uwaga! Poproszę tyłem ze sceny. Panowie, dokładamy murki.
Nie groź.
I jeszcze te schodki tam, te dwójeczki ustaw.
Bo to jeszcze mało. Ty, słuchajcie, nie, nie, ty musicie się cofnąć.
Dajcie jeszcze jeden.
Dobra, jedziemy. Dobra, okej, gotowe, rozjeżdżaj.
Jednak miał wpływ, że wiesz,
O. Poproszę y, drzewa z powrotem do góry i tiul do góry, powtarzamy to.
Dyrektorze, dosłownie minuta, bo podnosimy wszystko do góry, jeszcze raz będzie opadać.
W międzyczasie robimy zmianę na powroty.
Ona jest na samej krawędzi.
Mam wrażenie, że ona, że a nie, ona była bardziej chyba tutaj wysunięta, wiesz, a dzisiaj ten bliżej widowni.
Co to znaczy wysunięta? Bliżej widowni. A, słuchaj, to jest przecież, to nie jest barierka, to jest jakiś sznurek. To jest sznurek, który trzeba powiesić.
No to ten... Tak, trzeba zamknąć tam przejście.
Trzeba zamknąć przejście i wtedy będzie dobrze. I miks, i proszę, i fik, i cyk.
Rozśpiewania oczywiście. Na początku przydałoby się jakieś zwyczajne brumbranie, jakieś fizyczne rozciągnięcia, rozgrzania delikatne. Potem makijaż, ubranie, wykończenie rąk, bo tutaj wszystko gra, tutaj będę miała wrzody, jakieś inne rzeczy obleśne, rękawiczki. I potem druga część rozśpiewania i sprawdzenie, co jeszcze w głowie zostało.
No także tak powstaje diabeł, znaczy szatan dokładnie, bo diabłów mamy tutaj znakomitych y, kilku. To jest moja, że tak powiem, upadła armia. Scena kuszenia, y, kuszenia Ewy, tak? To jest bardzo, bardzo wymagający odcinek tej opery. Każda fraza to jest jakieś tam wyzwanie.
Jest tam Tak dużo dysonansów, że nie sposób jest tutaj szukać harmonii gdzieś tam. Jest to bardzo trudne i harmonicznie, no indywidualnie muzycznie.
Każdy spektakl na dobrą sprawę jest inny, nie ma dwóch takich samych.
Kolega?
Tak? To jest żywa materia i i reakcja.
inna reakcja i, i kolegi na, na akcję, to, to musi być prawdziwe.
Tak podeszło. Tylko czy to nie boli teraz?
Nie, nie, w porządku. Okej, to nie jest, to nie jest dobrze.
Muszę być uważny i mm, pilnować dyrygenta, bo jednak tutaj wejścia naprawdę są dla mnie wybitnie trudne, ponieważ, ponieważ jednak muzyka jest, przerasta moje, moje, że tak powiem, poziomy komplikacji.
Jakieś dyskretne okulary to wchodzą w rachubę?
No właśnie, już nie
Bo promptery są, nie? Nie przeczytamy nut.
No, może spróbujemy, tylko że płaszcze, czy mamy, Marzenko, płaszcze mamy tutaj, żeby Państwo chcą spróbować teraz, Czy nie?
chórowe?
Tak.
Wszystkie kostiumy są w garderobach.
No dobra, to poprosimy, żeby po prostu w garderobach się przebrali i tyle.
Schylać się mogę, kopać mogę, bo sprawdziłem.
To jest tył naprzód, przepraszam, ale pan założył spódnicę tył naprzód.
No, to nie ja zakładałem, ja się nie znam.
Zaraz, zaraz. Żeby było naznaczone, żeby było...
Będę miał prośbę, żeby skrócić, bo żeby zobaczyć troszkę te piękne spodnie, te piękne buty. Szkoda. Nie, no szkoda ich, ale żebym się też nie przewrócił, bo ja się potykam. Więc żeby...
A nie, nie.
Sam przód.
Mhm, dobra.
No to tak, byłoby rzeczywiście ciekawe. Dobrze, że mi to powiedziałeś.
Dobra, dobra.
Gotowe? Dzięki.
Mamy to?
Nic.
Jak się zjadą do kupy, to kratę się zabiera do góry. Zgadza się? Zgadza się.
Wspaniale.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze. Mamy takie bardzo dynamiczne zmiany scenograficzne, które są wyliczone co do taktu i tutaj opóźnienie powoduje, że, że no jesteśmy, tak, wisimy trochę na wózku. Ale właśnie się przywitam z inspicjentami, od których to <laughs> ten sukces również, albo przede wszystkim zależy. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Tak.
Koniec, koniec.
Dziękuję. To ważne.
No.
Miał łagodzić to napięcie. I to takie gaszenie emocji. No, trochę to jest wyczerpujące. No, oprócz tego śpiewanie nie jest łatwe, ale przyjemne.
Euforia.
Euforia, tylko i wyłącznie.
Zmęczenie? I wiedza.
Y, tak, bardzo, bardzo. No, jest to przeżycie niesamowite tak naprawdę. Y, y, I muzyczne, i libretto, i scena, i wszystko naraz naprawdę. No i wspaniali artyści, to jest najważniejsze.
Diable!
No co tu dużo mówić, to jest naprawdę bardzo duża dawka emocjonalnej muzyki, wyjątkowo emocjonalnej, która dociera przynajmniej we mnie, do samego środka, jest swoistego rodzaju katarzis i wydaje mi się, co było słychać po oklaskach, że publika odebrała to bardzo podobnie i na pewno jest to niemałe Przedsięwzięcie w ogóle wystawić to, zaśpiewać.
Nie mam słów uznania dla realizatorów, bo i dyrygent, i, i reżyser, i scenograf, i choreograf to są po prostu mistrzowie dla mnie. I też osoby, które pracowały przy tym dziele, soliści, którzy w niezwykle krótkim czasie opanowali swoje partie. Chapeau bas.
Wszystko jest w rękach e, naszych e, aktorów, śpiewaków, muzyków, e, artystów, techników i tak dalej. Więc nigdy od e, trzydziestu lat nie widziałem mojej premiery. Jestem gdzieś na zapleczu, jestem wokół teatru, ale nie ma opcji, żebym oglądał spektakl. Może po dziesięciu latach, jak wraca, to wtedy jest taka przyjemność, że dojrzało. I tyle.
Uwaga, gdzie Ewa jest, Adam jest, wszyscy są. Kto tam ucieka? I jeszcze robimy trzy, cztery, trzy, cztery. Mamy to, super. Dziękuję bardzo, gratulacje ogromne.
Szybka przebiórka, szybka przebiórka i na dół.